W Śląskim Międzyuczelnianym Centrum Edukacji i Badań Interdyscyplinarnych w Chorzowie miało miejsce podpisanie porozumienia pomiędzy Uniwersytetem Śląskim i Akademickim Zespołem Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Chorzowie. W ramach współpracy uczelnia od przyszłego roku obejmie patronat nad nowo powstałą klasą w chorzowskim liceum.
Dokładnie nad klasą przyrodniczo-inżynieryjną, tak się ma nazywać. W ramach tej współpracy nasza młodzież będzie uczestniczyła w zajęciach na uniwersytecie, będzie mogła odbywać zajęcia praktyczne w laboratoriach, świetnie wyposażonych laboratoriach właśnie tu znajdujących się i pod opieką pracowników naukowych Uniwersytetu Śląskiego.
Uczniowie w grupach z nauczycielami będą przychodzić i realizować sobie swoje tematy, te, które realizują w liceum, które są zgodne z programem kształcenia w liceum. Natomiast druga sprawa, będą mogli też indywidualnie, grupowo uczestniczyć w wybranych przez siebie wykładach, tych wykładach, które my realizujemy dla studentów, na tak zwanej zasadzie drzwi otwartych.
Dzięki współpracy zyskają przede wszystkim uczniowie.
Myślę, że to da bardzo wiele tej naszej młodzieży, dlatego że żadna szkoła nie posiada tak dobrze wyposażonych laboratoriów, a także nie wszyscy mają możliwość korzystania ze wskazówek i z pomocy pracowników naukowych uczelni. To porozumienie, które dotyczy na razie objęcia jednej klasy patronatem, nie skończy się na tym i że za rok następna klasa zostanie objęta podobną opieką, za 2 lata znowu, że nie jest to ostatnie porozumienie.
Mam nadzieję, że nie będzie to pierwsza i ostatnia taka umowa ze szkołami tutaj z regionu chorzowskiego, ale zatem pójdą dalsze obiecujące współprace.
Porozumieniu patronuje Wiesław Ciężkowski, zastępca prezydenta miasta Chorzów do spraw społecznych.
O to dokonać ostatecznych wyborów i tu się rozstrzyga wasza kariera i wasz los, wasze życie. Nie.